Hello wszystkim, to ja, ten debil z YouTube'a, który jest twoim rekomendowanym. Znowu. I stwierdziłem, ej, Minecraft jest super, każdy lubi Minecraft, świetna gra, matematyczna, stawiasz klocki i tak dalej. I stwierdziłem, ej, przecież jestem słaby w PvP, więc pogram dzisiaj PvP, ale będę używał losowych rang na Hypixelu w trybie Insane na Skywarsach. Anyways, to zaczynamy. I w razie czego nie mam wszystkich rang. No, już daję od razu random kita, żeby było. I nie jestem najlepszy w PvP, więc się nie dziwcie, jak będzie was oczy bolały od tego, co ja tutaj robię. Co to jest za ranga? A, to jest... Czy to jest to? Tak, to jest leniwiec. Bro, mam leniwca. Nie. Mam slowness. O. Ja nawet speedbridge'ować się nie umiem do końca. Jeszcze slowness mi dali. Czekaj, mogę ich slownessem rzucać. Sio. Wow. Slowness temu typowi pomógł. Sharpness 5, sharpness 5, sharpness 5. Wysadź go. Sharpness 5. Bro. Dobra, jedna gra. Stwierdzę, że chyba tak 10 gier rozegram. Na ręce zapiszę. Ponieważ nie chce mi się iść po kartkę, którą mam obok. To mamy jedną grę z głowy. O! Dawać mi coś dobrego. Kurczak. Stałem chyba wilka i kurczaka. Pog. Oj, silverfisha! Nie, sio. Ta, bój się moich zwierząt. Mają swiftness.
<laughs> Come on. Nawet tak dużo CPS-u nie wyklikuję. Patrzcie, jestem trash, wyklikuję 6 CPS-u. Jestem trash. Ale walić to. Liczy się dobra zabawa. Teraz trzecia gra. O. Co to jest za ręka? Armorer? No to... Nawet nie zobaczyłem, jaka ranga mi się wylosowała, ale... Już mam całą zbroję, tak jakby. No. Tam się nie liczy helm jest useless. Chyba że to Terraria i wiecie. Terraria helmy akurat są useless. Zgiń, zgiń. A, to była trzecia gra. To będzie najszybszy film, jaki kiedykolwiek zrobię. Nawet montowania nie będę potrzebował. W sumie kto potrzebuje montowania? I mean... Ostatnio w ogóle fajnie jest, bo się rozchorowałem. Ale to jest nieważne. W sumie to tyle. Jest ciepło bardzo. Zdałem szkołę. PogChamp. Pora teraz iść do McDonalda pracować, lol. Tak, kolego. Zgiń, zgiń. Dziękuję. Teraz mogę narzekać na problemy do losowych ludzi na YouTubie, którzy mnie oglądają. Zgiń, zgiń. Chyba ja zginę. Ta, ja zginę. Fuck. Fuck, fuck! To była trzecia gra chyba. Dobra. To była trzecia gra. Na mojej ręce jest napisane 1, 2, 3, 4. Teraz czwarta gra będzie. Teraz jest czwarta gra. <laughs> Moja ręka wygląda, jakbym był debilem w tej chwili. Not gonna lie. W sumie, skoro ludzie coś to oglądają, którzy się prawdopodobnie nudzą, to jak wam mija dzień? Bo mi dobrze, jest ciepło na dworze. Moje psy sobie śpią u mnie na łóżku i w sumie ptaki śpiewają za oknem, co jest fajne. Miłe. I w ogóle. I mój internet chyba umiera. Tak, umiera. Super. Zawsze, gdy chcę zrobić coś fajnego w tej grze.
Czy właśnie te... Czy ja gramy to? Ta. Wszyscy se poszli. Wszyscy se poszli. Zostawili mnie. Zostawili mnie na mojej wyspie. Na Skywarsach. Tak, spadł! Nie, nie zaliczyło mi killa, bo żadna z moich śnieżek go nie uderzyła. Bałwany są OP! Bałwany są OP! <laughs> Oh shit! To była piąta gra. O ciul, wygraliśmy. Praktycznie nic nie robię. Bałwan zrobił za mnie całą brudną robotę. <laughs> To jest najgłupsza ranga. Jak kupiłem, ostatnio kupuję najgłupsze kity. Dobra. Dostałem pro. No. No z Gondala kupiłem pro, bo myślałem, że dostanę plus 400 do skilla, ale nie dostałem. Więc nie polecam pro. W sumie nie, to jest dobra ranga, bo dostajesz 16 klocków szkła. W ogóle jeszcze dostajesz gapla. Tak. Nie, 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 nie. Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Ty chory człowieku, psychopato! Nie, idź! Idź! Idź ode mnie! Idź ode mnie! Idź! Idź! Fuck! To była już nie wiem, która gra. Chyba szósta. Czy ja umiem liczyć? Nie wiem. Fuck. Kurde, F6 klikam zamiast F5. Nie chcę streamować na Twitcha, nie. Yo! Disco! Świetna ranga. Ta ranga jest super, bo gram czasami. Postawię parę note bloków i ludzie myślą, ej, zagram im piosenkę. I dadzą mi wina, a w rzeczywistości ja pod tymi noteblokami idę na środek jęknąć TNT, stawiam TNT i wysadzam ich w powietrze.
Jak widać, tamta osoba nie widziała, jak działa grawitacja. I musiała się dowiedzieć. Wpadnij do lawy. Dziękuję ci. Ty. Ty też. Bijesz mnie ręką. Dziękuję. A, dawaj. Szybko, szybko, szybko. No jak szybko muszę zwiać od ciebie. No, nieważne. Siódma gra. Jesteśmy sami w lobby. O. Dopiero teraz zauważyłem, że mam balona. O! Ludzie! Ludzie dołączają! Woo! Woo! Ludzie dołączają. Let's go! Sekretna meta tego serwera. Bro, leave my snowman. To jest głupie. Tak. <laughs> Czy on zabił mi bałwana? Did you just fucking kill my snowman? A. On zabił mi bałwana. To jest niemożliwe. A. O, żaba. Żaba. Żaba rank. Żaba kit. Żaba kit pog. Robicie takie coś. Takie coś i tak się gra żabą. Jeżeli jest taka inna mapa, gdzie są te wszystkie koło siebie tak bardziej, to bierzecie, basically bierzecie tą swoją splash potkę żaby i skaczecie do ludzi. Czemu mnie teleportowało? Widzieliście to? Jak ja skończyłem stąd, tutaj i mnie teleportowało tutaj. Z kitu to. Mój dostawca internetu mnie nie lubi. Tam jest kurczak, tu jest... Nie wiem, co to jest.
Bad guy. Tak. I'm a bad guy. Jestem człowiek bat. Ten głupi nietoperz! Dobra, to była 10. gra. Czy tam 9. Nieważne, zrobię jeszcze jedną, bo już nie wiem, czy to była 9. czy 10. To uznajmy, że to jest 10. Uznajmy, że to jest 10. Zdechłem w najgłupszy sposób. Dostałem healera. Najlepsze jest to, że ja w grach healerami nie umiem grać. Chyba, że jeżeli chodzi o revivowanie moich znajomych w Destiny. Walić ten jeden loch, on jest do kitu. Jeden. Why? Jestem mistrzem parkura. Jak ten typ to szybko tak zbudował? Nie wiem. Ale wiem tylko jedno. Jestem mistrzem parkura! Dobra, to na tyle z filmu. Zdechłem. Zdechłem. To jest szybsze. Anyways, to na tyle z filmu, ponieważ zdechłem i nie mam co robić. Bo już zrobiłem te 10 meczy. I mam nadzieję, że macie dobry dzień. Życzę wam miłego dnia. Uwielbiam was. I jeżeli jesteście tutaj nowi i się wam podobało, to może zostawcie subskrypcję, bo to bardzo mi pomoże. I jeszcze raz życzę wam miłego dnia. Pa!